O, prrr.
Maciej!
Maciej, wstawaj!
Maciejoś, chodź! Maciejoś! Maciejoś, chodź!
Glebus zaliczony. Tak, <laughs> czyli jazda
Już ty miałeś atrakcję.
jazda zaliczona.
Teraz, Darek, już osiągnąłeś swój cel. Możemy jechać powoli.
Wio. Wio.
Możemy jechać powoli.
No.
Dawaj, dawaj!
No dalej, dalej biegnij, bo my będziemy tutaj czekali. Tempo, tempo, Maciej,
No.
No gdzie one wjeżdżają?
żwawo.
Prrr. Prrr. Zostawiamy Maćka, siedzi. Wio. Samochód z tyłu jedzie.
Tak. <clears throat> Michał zaraz pójdzie na te małe saneczki.
O, dobrze.
No, Michał, na małe saneczki
O, właśnie.
Na małe saneczki, bo
pójdziesz?
Ale ja chcę na te małe.
zaliczy jazdę.
Ale ładnie te dzwoneczki dzwonią ci.
Jeden mi zgubiłem zeszłej zimy.
No.
A tu u nas nigdzie nie można kupić. W górach.
Ty, a ty kiedyś, a Nowickiego żeś kiedyś wyciągnął końmi? Krzychu, Krzychu, a Krzychu.
No taki teraz też.
W żywiole.
Prrr. Prrr. Uwaga, samochód.